Hola amigos, cześć i czołem. Dzisiaj w takich oto okolicznościach przyrody zaczęło świtać, mgła. No i chodził za, mnie, za mną ten pomysł już od dłuższego czasu właśnie, aby zrobić takie śniadanie na patelni z ogniska. Powiedziałbym, że w lesie, ale niestety w lesie nie jesteśmy i to też może być pewien problem, bo zmierzamy nad rzekę przy okazji na rybki. Niestety padało całą noc i wszystko jest mokre, więc nie wiem, czy uda nam się jakiś suchy opał tutaj znaleźć, ale w związku z tym właśnie, że nie jesteśmy w lesie i tego za bardzo nie ma, to pozostają nam jakieś takie o krzewy, może jakieś małe drzewka tam dalej. No nie poddajemy się, walczymy, zobaczymy, co z tego ogniska wyjdzie. Taką oto miejscóweczkę na nasze prowizoryczne obozowisko znalazłem. No i plan mam następujący, że gdzieś tu sobie właśnie <clears throat> rozpalimy jakieś ognisko. Mokre to wszystko strasznie jest. No nic, idziemy tu szukać jest dookoła takich małych drzewek, gałęzi. Coś pozrywamy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ładnie rzeźko. Mam nadzieję, że będzie nie tylko smacznie, ale i jakiś szczupaczek siądzie. O, mamy troszkę, coś się udało tutaj zebrać. Nie ukrywam, że trochę też przewidziałem taką sytuację, że właśnie może być tak mokro. Dlatego moja dzisiejsza bardzo prosta konstrukcja wygląda następująco. Taki troszkę grubszy drewienka na sam spód. Wziąłem taką podpałkę i wziąłem kilka takich kawałków węgla drzewnego, żeby nam tą temperaturę tutaj chwyciło. Na to damy te mniejsze gałęziaki. No i odpalamy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Powiem wam, że całkiem, całkiem nieźle i sprawnie to poszło. Myślę, że możemy wziąć się za przygotowywanie naszego śniadania. A dzisiaj na śniadanie zrobimy sobie tak zwany breakfast roll, czyli no śniadanie w bułce z wolnego tłumaczenia. Mamy tutaj trochę fantów. Mam nadzieję, że dzisiaj coś z tego wyjdzie.
You know me, I won't be surprised if you leave I'll wear a disguise. Darling, don't you wait for me. Tonight I won't be coming home for tea.
Ten żar położę patelnię, bo tak jak tu będę ją trzymał, chociaż w sumie no niby nie jest gorąco, można już by tak nawet zacząć działać coś, ale poczekamy, niech to się wyżarzy troszkę i na tym żarze spróbujemy to zrobić. Będzie to moje pierwsze takie śniadanie i w zasadzie zdaje się na mój kunszt kulinarny i moje umiejętności, które są ze mną odkąd pamiętam, więc nie przewiduję jakichś większych problemów z tym śniadaniem.
Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone.
Do tego mamy taką bardzo, słuchajcie, prostą konstrukcję, aby te bagietki podgrzać. W środku odrobina masła i to na sam koniec nad ogień dwie trzy minuty będzie fajna, chrupiąca. Myślę, że możemy zacząć już powoli tutaj działać.
Tonight I won't be coming home for tea.
Ja sobie zrobiłem, słuchajcie, taki lejek mały, nazwijmy to prowizoryczny. No i na to będę chciał postawić patelnię, żeby jako tako chociaż o stabilnie ona była.
Zaczynamy to składać. Na początek trochę taco sos. Fantastycznie podbije nam te wszystkie smaki. Naszą zagrzaną fasolkę na spód. O, tutaj już nam wszystko dochodzi. Możemy to jeszcze delikatnie tylko posypać. No i moi drodzy, może te jajka dosłownie jeszcze trzydzieści sekund, ale to w tym czasie sobie zaczniemy już tutaj ładować do tego kiełbaskę. Troszkę pieczarek z cebulką. Boczek. Pozdrawiamy teścia, bo sam wędził. Przepyszny jest ten boczuś. Naprawdę w sklepach czegoś takiego się nie kupi. Na to dajemy jednego pomidorka. Nasze jajeczko. Robimy drugą. I voilà. Nasz breakfast roll gotowy. Smacznego.
Ja pierdolę, człowiek.
A jeszcze żeby nie było, proszę bardzo. Herbatka. Jak ta lala.
Jeszcze, jeszcze była cytryna, można też wkroić. Wchodzi jeszcze runda druga, czyli te nasze ziemniaczki. Musimy to wszystko przysypać teraz żarem. Ależ ta bułeczka weszła, powiem wam, przepyszne. Jeszcze w takich okolicznościach przyrody tutaj dochodzą jeszcze nam te ziemniaczki, ale one potrzebują około czterdziestu pięciu minut jeszcze. Natomiast zobaczcie sobie tylko na ten widok i ten klimacik jeszcze z tą mgiełką. Coś pięknego.
Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not.
No i mamy, słuchajcie, idealne. Naprawdę idealne. Piękne wyszły. Do tego troszkę soli. Nasze czosnkowe masełko, które wczoraj wcześniej przyrządziłem. Kroimy to zaraz na pół, smarujemy i patrzcie, jakie mięciutkie. Smacznego. Z tym masełkiem naprawdę idealne wyszły. Mięciutkie. Zobaczcie. Mm. Spróbujemy jeszcze. Mm. O, wow. O, o, o wow. Uwierzcie mi. <laughs> Niczego więcej dziś do szczęścia nie potrzebuję. Pięknie jest.
Say something, I'm giving up on you.